Pytamy o prezenty świąteczne w tym roku. Czy były to prezenty trafione?
Znaczy dla dzieci tak.
Tak? A możesz nam powiedzieć, co dostałeś?
Ja dostałem Lego od Star Wars i paletę od Playmobila zabawki.
Mhm. A pisałeś do Gwiazdora list, czy Gwiazdor sam wiedział, co ci przynieść?
Pisałem do niego list, ale parę rzeczy wiedział sam, które chciałem.
A myślisz, że skąd wiedział?
Mi się wydaje, że on to widział.
Co uszczęśliwiło w tym roku?
No,
Sprzęt elektroniczny.
Dokładnie. Dokładnie. Tablet, telefon.
Czyli nowocześnie.
Tak, tak, bardziej nowocześnie.
Pieniążki. To chyba najważniejsze i to wszystko.
No tak naprawdę to Gwiazdor, no, pieniądze, wzrost podatku, <laughs> także bez długów zaczęliśmy nowy rok.
Zwierzątko, torebkę, buty, <laughs> takie akurat, które mi się podobały, które mi się przydały.
Czyli z pewnością nie wrócą na sklepową półkę?
Nie, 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 te nie wrócą, a już na pewno nie zwierzątko.
Nie można powiedzieć, że było źle. Było lepiej, jak było w tamtym roku.
Prezenty praktyczne?
Praktyczne.
Tak, piżama, rękawiczki, to się przydaje.
To, co każdy sobie życzył, to dostał.
Ja za bardzo nic, bo byłem niegrzeczny.
Co w tym roku dostał pan od Gwiazdora?
Perfumy i pieniądze.
No, ja dostałam piżamkę, <laughs> taką bardzo ciepłą, pieniążki, no i słodycze.
Myśmy sobie robili akurat, jeśli chodzi o słodycze.
No i jeszcze dostałam książki takie, które chciałam, także jestem zadowolona.
Ubrania, słodycze i biżuterię.
Złoty pierścionek.
Przyniósł przede wszystkim pomoc finansową, bo jako maturzysta już trochę jednak kosztów związanych jest i to z przygotowaniem do studniówki i tym podobne.